Proszę bardzo.
Zaraz wchodzimy.
Ja zaczynałem od krapanki.
Dzień dobry!
Po dwóch, po dwóch piosenkach
Dzień dobry.
<laughs> Jak ja się cieszę, że w końcu przyszłaś.
wchodzimy.
Ja też się cieszę.
<laughs> Że my się tak zbieramy, zbieramy i w ogóle nie możemy się spotkać. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
Naprawimy to. Naprawione.
A wy się znacie z panem, czy co? Studiu, proszę się trzymać mikrofonów.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Karolina Wręczycka, polishmotogirl, motocyklistka, influencerka, promotorka motocykli jako stylu życia. Witamy serdecznie.
Tak, i Dominik Bartelak zabiera nas, tak powiedziała Karolina, zabiera nas na off-road i potrafi, potrafi nas nauczyć tego, jak jeździć poza asfaltem.
Dzień dobry.
I to jest fakt. Gdzie chcesz pojechać?
Poza anteną.
Jakim motocyklowym? Jak, jaki, jakim motocyklem?
Tak, tak, bo tu, bo tu będzie Ewa, bo, bo to jest taka...
Yy, Dagmara już jest na końcówce zrobienia prawa jazdy i teraz
Tak, muszę wrócić w marcu. A. <laughs>
no zrobię, ale jak ty wrócisz, to ja ci nie dam spokoju.
Chcesz mi dać taki mikrofon?
Będzie tyle wycieczek, że po prostu
No właśnie nie chcę ci dać takiego
Tak, ja już bar-
znienawidzisz mnie.
zaproszenia, dlatego zatestuję.
bardzo chcę. Bardzo.
Będziemy chodzić na szkolenia i zobaczysz, jak można się wyszkolić, jak odblokować na zjazd z asfaltu. To jest po prostu hit, ale nie mogę się doczekać.
Pojedziemy, pojedziemy i ja też nie mogę się doczekać. Ale to musimy przejść przez szkolenie u Dominika, co?
Tak, Dominik nam obiecał, e, że mnie da level, level wyżej,
Wiesz co, ja ci tam nastawię mikrofon, wiesz? Będziesz już tam siedział.
Mhm.
Dobra, to teraz coś powiem.
jeszcze wyżej, a ciebie tak przygotuje, że o kochana, no po
Eee,
Że się nie będę bała. Ciekawe, czy Firan wsiądzie na motocykl.
prostu nie, w ogóle nie. Firan?
Z Karolą tak.
To, co wspomniałeś, to o czym mówiłeś wcześniej. Teraz jeździ się zupełnie inaczej, bo kierowcy motocykli są widoczni nie od maja do października, powiedzmy, tylko przez cały okrągły rok i też świetnie o tym wie Karolina, która też przecież ty kończysz sezon bardzo późno i zaczynasz bardzo wcześnie.
Tak, ja staram się jeździć do, do ostatniego, ale ja też mam nadwrażliwość na zimno, więc za każdym razem, kiedy temperatura spada, to jest podobnie tak jak Dominik. Jak już jest sześć stopni, to już, to ja już cierpię, to już oczywiście można jechać. I niejednokrotnie latem też tak jest, że wyjeżdżamy sobie z domku, trzydzieści dwa stopnie. Fajnie, bo jedziemy, jest cieplutko, więc pod spodem jest tylko koszulka na ramkach. Natomiast rano ja zawsze mam tak, że jak jest ciepło, to ja nie jestem w stanie spać. Ja muszę już siadać, jechać dalej, jeśli są piękne widoki. Czwarta rano wychodzę, patrzę. Polskie lato ma y, takie poranki dziesięć stopni, nie? Jest zimno i wtedy jest naprawdę potężnie zimno, ale to jest inne zimno. Motocyklowe zimno jest inne zimno, bo chyba serduszko grzeje.
Tak, to jest coś takiego niesamowitego, daje poczucie wolności. O niej sobie dzisiaj rozmawiamy i o tym, czy temperatura może być tutaj jakimkolwiek ograniczeniem. Nasi goście cały czas w studiu. My za moment wrócimy do rozmowy, ale najpierw serwis drogowy. A teraz...
Jak, jakby co, poczekaj, to można się napić herbatki w trakcie, prawda?
Tak, teraz chciałem powiedzieć, że Depeche Mode.
Herbatka.
No dobrze, to o, o waszych ulubionych miejscach, do których wracacie na motocyklu.
W Pol- od jakiegoś czasu taka inicjatywa się pojawiła, która nazywa się T E T, czyli Trans-European Trail, który w pewnym sensie po Europie prowadzi takimi, takimi trasami, trochę asfaltowymi, trochę bezdrożami, ale poka-, łącząc wiele europejskich krajów.
Nie ma wiedźma.
No i właśnie a propos tego, tego Podlasia i tej ściany wschodniej, to w naszym kraju po tej wschodniej ścianie została po-, poprowadzona taka nitka, która mm, łączy Litwę, y, później dalej prowadzi w dół do Ukrainy.
Tak.
No i faktycznie ta, ta nitka jest, no, przepiękna.
Moi drodzy, na koniec już, gdzie szukać informacji o was, żeby ewentualnie ci, którzy się wahają, którzy chcieliby dopytać albo chcieliby na przykład dołączyć do grupy, to, to, to co mają wpisać w wyszukiwarkę i gdzie?
Albo czekają. Mhm.
W, w moją <laughs> wyszukiwarkę należy wpisać Polish Motogirl.
Dominik, Karolina.
Na moim Instagramie jestem, jestem praktycznie cały czas i tam będą pojawiać się informacje na temat tego, gdzie będziemy, gdzie będzie Dominik. Dominik również ma swój Instagram, jest często oznaczany u mnie na profilach, na mediach. Także za, podczas wycieczek, tak, które organizowałam i, i również spotkań, które organizuje Dominik, i ja jestem również mocno zaangażowana w tę inicjatywę, bo to jest świetna inicjatywa i zapraszamy.
Tak, podczas wycieczek widziałam, pamiętam.
Nasze media społecznościowe Polish Motogirl, Karolina Wręczycka.
A z mojej strony ja nazywam się Dominik Bartelak i moim miejscem jest Folwark Kamyk. To jest taka mała miejscowość pod Częstochową, gdzie jest, latem funkcjonuje restauracja na otwartym powietrzu, dom weselny i stamtąd już blisko na Jurę krakowsko-częstochowską.
Mm.
Ja zap-, ja zapraszam, ja już od ponad dwunastu lat prowadzę szkolenia indywidualne i przyjeżdżają do mnie ludzie, którzy zaczynają swoją przygodę z motocyklami, ale też są tacy, którzy są doświadczonymi kierowcami i chcą po prostu pojeździć po jurajskich piachach, po wertepach, kamieniach i tak dalej.
Więc jest gdzie jeździć. Mm.
I wtedy jest, mam okazję pokazać im tą Jurę z tego fantastycznego, z fantastycznej
Czyli
Taka Jura, jakiej nie znacie.
perspektywy.
Ja znam to.
słuchajcie, czyli widzimy się, jak będzie już na termometrach plus dziewiętnaście.
Karolina Wręczycka, Polish Motogirl, motocyklistka, influencerka i Dominik Bartelak, wieloletni przewodnik motocyklowy, instruktor i pasjonat dalekich tras.